Move your body, sweet and sexy.
Siemaneczko! W ostatnim filmie na moim kanale informowałem, że udało nam się pobić rekord świata w legitnym przychodzie w GTA Online. Wtedy wykręciliśmy aż 60 milionów dolarów w nieco ponad 4 godziny. Na końcu tamtego filmu zachęcałem Was do pobicia naszego rekordu i ktoś tego dokonał, a konkretnie znowu my. Żeby wykręcać różne rekordy, trzeba się do tego odpowiednio przygotować. Nie chcę powtarzać materiału z poprzedniego filmu i opisywać po raz drugi naszych przygotowań i warunków, jakie panowały, dlatego odsyłam do materiału o poprzednim rekordzie. Link do niego znajdziesz w opisie tego filmu. Nasz obecny rekord był bity w czasie wydarzenia, które Rockstar sprezentował graczom w lipcu 2019 roku. W tymże czasie misje sprzedaży towarów z bunkra, wytwórni, magazynów paczek były premiowane podwójną wypłatą. Dodatkowo za hangar dostawało się aż trzykrotnie wyższą wypłatę. To pomogło rekordową sumę wywindować do takiej kwoty, jaką widzicie w tytule tego filmu. Ponownie za wykręcenie rekordu wziął się gracz PLKasper.pl, wspominany również w poprzednim filmie, chociaż przyznaję, że sam nie wierzyłem, że zdąży zapełnić ponownie magazyny w kilka dni. Ale niektórzy wyzwania podejmują, zamiast ukrywać komentarze na YouTube. No nie, panie B? Podobnie jak w poprzednim filmie, właśnie macie okazję zobaczyć, co zostało sprzedane, za ile i w jakim czasie, zarówno w postaci obecnego na ekranie podsumowania, jak i przyspieszonego filmu bez cięć, jak te 4,5 godziny sprzedaży wyglądało w praktyce. Film jest oczywiście przyspieszony, ale jest dobrym udokumentowaniem całej akcji. Link do tego filmu też znajdziecie w opisie. Jeśli i ty chcesz podjąć rękawice i pokonać nasz rekord, zapraszamy do gigasellchallenge. Nagraj swój wyczyn i podeślij mi linka do filmu w komentarzu. Z pewnością umieszczę go pod opisem tego filmu, bo ja w przeciwieństwie do niektórych tak zwanych youtuberów nie będę ukrywał, że ktoś wykręcił lepszy wynik niż ten, który opisuję na filmie. Tymczasem pozdro i do zobaczenia na sesji. Benz!
Titanic, come on and nice, sweet, energetic. Bitch up on the ocean that a big titan. Bitch up on the ocean that a big titan. Bitch up on the ocean that a big titan. I love how all girls are move them body. And when you move your body, wanna move it nice and sweet and sexy.